Wakacje w tym roku nie będą wyglądać tak jak w naszych marzeniach. Wszystkie dalekie i egzotyczne podróże zostały odwołane w związku z epidemią koronawirusa, która dotknęła cały świat. Polski rząd do tej pory dość ostrożnie wypowiadał w sprawie wakacyjnych scenariuszy. Niespodziewanie minister Emilewicz podzieliła się jedną z możliwości będących obecnie w sferze planów. Wcześniej, wspominając wakacje, nikt nie mówił o takim rozwiązaniu. Wakacje 2020 były wyczekane przez wielu z nas, ale niestety wszystko potoczyło się inaczej. W rozmowie z Pulsem Biznesu pojawił się wątek podróży letnich, a minister rozwoju zaskoczyła wszystkich swoją wypowiedzią. Wspomniała o wakacjach stacjonarnych, usłyszeliśmy o tym po raz pierwszy. Trzeba przygotować się na zupełnie inne wakacje i to, czy w ogóle się odbędą, to pytanie bardzo często zadawane rządzącym przy okazji praktycznie każdej konferencji prasowej. Tym razem jednak minister rozwoju Jadwiga Emilewicz w rozmowie z dziennikarzami Pulsu Biznesu po raz pierwszy zdradziła nowy pomysł rządu w sprawie tegorocznych wakacji. Wcześniejsze deklaracje były wyjątkowo niejasne i Polacy nie wiedzieli, czy mogą planować jakiekolwiek wyjazdy wakacyjne. Teraz pojawiła się kolejna możliwość. Wicepremier Emilewicz zdradziła ewentualną datę, niestety nie jest ona pewna i wszystko może się jeszcze zmienić. Dwukropek Dowiedzieliśmy się o nowym planie rządu, czym są wakacje stacjonarne? Niestety ponownie nie został przedstawiony pełny zarys propozycji wysuwanej przez rządzących jako realny plan. Rodzice zastanawiają się, czy wykupywać miejsca na kolonie i wyjazdy zorganizowane dla swoich dzieci, ponieważ nie wiedzą, czy będą one mogły się odbyć. Przede wszystkim chcieliby jednak, aby ich pociechy były bezpieczne, a organizatorzy wyjazdów letnich potrzebują czasu do przystosowania się do nowych zasad.
Przed nami jest też decyzja dotycząca szkół i wakacji. W ostatnią środę Komisja Europejska wydała komunikat o otwieraniu granic, ale bardzo ostrożnym. Dlatego w lipcu mówimy o wakacjach stacjonarnych. Wydaje się, że wyjazdy zorganizowane będą ograniczone do 50 osób, powiedziała Jadwiga Emilewicz. 2. Czasu zostało coraz mniej, podjęcie stosownych kroków możliwe jest dopiero po otrzymaniu konkretnych wytycznych. Nie poinformowano, kiedy odmrażanie gospodarki ma zakończyć się 1 lipca, jednak minister rozwoju podkreśla, że nie jest to sztywna data. W razie wzrostu zachorowań, termin ten może ulec zmianie i na razie nikt z rządzących oficjalnie nie powie nic więcej niż to, że właśnie 1 lipca jest celem, do którego zmierzają. Źródło: Money.